Jakoś pod koniec zeszłego miesiąca Szafa z komiksami przekroczyła magiczny pułap 1000 widzów. To jest liczba, którą spodziewałem się zobaczyć dopiero gdzieś w połowie przyszłego roku i chciałbym podziękować Wam wszystkim z osobna, bo to właśnie dzięki Wam chce się nam w każdy weekend dłubać nowy odcinek. Dzięki nowym widzom, pytaniom, komentarzom i konstruktywnej krytyce Szafa z komiksami wciąż powstaje i się rozwija. Nie mogę podziękować każdemu z Was osobna, ale za to wpadliśmy na inny pomysł, jak się Wam odwdzięczyć. Komiks do 42 odcinka Szafy wybrałem nieprzypadkowo. Tomy tej serii od dawna czekają na okazję do rozdania. Dlaczego właśnie Ostatni z mężczyzn? Po pierwsze dlatego, że udało mi się ten komiks kupić w bardzo atrakcyjnej cenie, co ma ogromne znaczenie, ponieważ Szafa jest finansowana z mojej własnej kieszeni. Po drugie dlatego, że jest to naprawdę dobra seria i chcę, żebyście też mieli okazję się z nią zapoznać. I po trzecie dlatego, że Y ukazał się w języku polskim, więc nie ma żadnej bariery językowej. Możecie nawet pożyczyć go potem znajomym i pokazać, że komiksy nie gryzą.
Chcieliśmy, żeby w konkursie mógł wziąć udział każdy, kto włoży w to choć 10 minut wysiłku. Zasady są więc super proste. Wybierzcie jakąkolwiek okładkę komiksową, a następnie odwzorujcie ją za pomocą samodzielnie wykonanego zdjęcia. Możecie potem to zdjęcie ulepszyć, ale wyłącznie za pomocą Painta. Dozwolone są tylko najbardziej podstawowe narzędzia, jak na przykład ołówek i pędzel. Żadnego kopiuj wklej. Zgłoszenie powinno składać się z trzech plików w formacie JPG lub PNG. Plik pierwszy to okładka, na której się wzorowaliście. Plik drugi to oczywiście wasza praca konkursowa, a plik trzeci to zdjęcie, na którym trzymacie kartkę z datą wykonania zdjęcia i nazwą kanału Szafa z komiksami. W ten sposób unikniemy chodzenia na łatwiznę i ściągania gotowych zdjęć z internetu.
Zgłoszenia wysyłajcie na adres szafazkomiksami@gmail.com do południa w przyszłą niedzielę 13 lipca. Wieczorem zdjęcia zostaną udostępnione na fanpage'u Szafy. Do rozdania mamy 5 zestawów pierwszych 3 tomów serii Y Ostatni z mężczyzn. Dwa zestawy trafią do osób, których zdjęcie zbierze najwięcej lajków na Facebooku, ale żeby zabawa nie zmieniła się w konkurs kto ma najwięcej znajomych na fejsie, pozostałych 3 zwycięzców wybierzemy osobiście. Konkurs trwa do południa w niedzielę 20 lipca. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach pod filmem lub drogą mailową. Powodzenia i trzymajcie się!